No i dojechaliśmy do hotelu. A teraz jedna fajna dygresja, bo mnie to trochę zaciekawiło. Mianowicie mamy karty magnetyczne, żeby tutaj w ogóle wejść. I teraz uwaga. O tym nie wiedziałem, bo okazuje się, że zaraz przy wejściu jest takie miejsce, żeby taką kartę wsadzić. I zaraz po wsadzeniu karty działa prąd. Pokoik jest może niewielki, ale przestronny. Trochę martwi mnie to, że te łóżka są zaraz obok siebie. Ale teraz przejdźmy może, co jest za pierwszymi drzwiami. Toaleta. Jest papier ładnie założony. Jedyny minus to, że deska jest szybko opadająca, a nie wolno opadająca. I teraz jak zobaczymy jeszcze z tej strony, w ogóle można by było poprowadzić vloga z pozycji siedzącej, czyli siedząc sobie na kibelku. Czyli jeżeli by ktoś nam przeszkadzał w pokoju, możemy się elegancko zamknąć i zacząć nagrywać w takiej małej puszce. Może zgaśmy światło. Teraz za drugimi drzwiami. Wow, jest łazienka. Zobaczcie na to. Są nawet szklaneczki, żeby sobie zęby móc wypłukać. Mamy chusteczki. Shavers only. Suszarka z regulowaną temperaturą. Szamponik nawilżający, żel pod prysznic oraz mydło. <laughs> Ja muszę przyznać, że kurde, fancy. No i oczywiście prysznic, a w prysznicu jeden ręcznik na podłogę do wycierania sobie stóp, albo po prostu, żeby nie było mokro. Mamy dwa ręczniczki do mycia rąk, mamy ręczniczek do wycierania siebie. Jest czajniczek na wodę i to jest jedna z ciekawszych rzeczy. Jedna filiżanka jest Mercure Hotel, natomiast druga jest Orbis Grupa Hotelowa. Teraz pytanie, czy te dwie firmy są konkurujące ze sobą, czy też nie? Ale i tak najbardziej, co mnie urzekło, to to, że mogę wyciągnąć kartę i wyłączyć absolutnie wszystko.
Jest jeszcze jedna bardzo interesująca kwestia, mianowicie mamy dwa wyłączniki zaraz przy łóżku. Jeden służy do tego, żeby zapalić tą małą lampeczkę, którą można sterować i można na przykład coś poczytać w łóżku. Natomiast drugi pozwala wyłączyć absolutnie całe światło w całym pokoju. A za to ta lampka jest już regulowana osobno. Zobaczmy, czy jeżeli tu zgaszę po jednej stronie, to po drugiej będę mógł zapalić na przykład. Ha! No bo ja ogółem ten pokój będę dzielić z Izdinem, więc jakby mnie wzięło z nim na romanse, to mam całą kartę win, więc będziemy mogli sobie wino zamówić. O kurcze! Minibar, Jack Daniels, Finlandia. Są nawet piwka. Mimo że dopiero co się zabukowaliśmy do hotelu, to już dostałem wiadomość na fejsie, że powinniśmy się tam powoli wybierać. Dlatego ja postaram się przynajmniej fragment złożyć vloga, zanim się pozostałe osoby zbiorą. I będziemy ruszać. No i teraz, wychodząc z naszego fancy hotelu, kierujemy się powoli w stronę postoju taksówek, dlatego że musimy się dostać do studia T V P na Woronicza siedemnaście, to jest cztery i pół kilometra, jak powiedział Seto. H S, nie rób głupich min. <laughs> Cały czas cię tutaj widzę. Dzień dobry.
Przepraszam, ale dostałem zlecenie.
Dzień dobry. Tam ruszamy.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you Jump.
Ludzie, słuchajcie, siema. Jestem Izdi. W ogóle idziemy, co nie? Idziemy tunelem. Jest zajebiście długi, widzicie?
Z nim miałem być w pokoju.
No, także yy, ogólnie to jest WOŚP.
Ponoć tam jest wózek golfowy. Gdzie jest ten wózek?
Polecamy. Właśnie, szukamy wózka golfowego, bo podobno można nim driftować tutaj. Yy, i jest wszystko zajebiście. Proszę, oddaję ziemniaka.
No, i z nim rozpoczął rozmowę. Nie, widzisz, no, za chwilę. Dochodzimy do studia numer pięć, skąd będą wejścia live. Chciałbym mieć taką kamerę w domu. Nie wiem, co to jest za kamera, to ty byś mi musiał powiedzieć. Patrz, patrz to na te balony. W ogóle jest jedna kwestia w tym studiu, która mnie najbardziej zaciekawiła. Jeżeli spojrzycie tam, to tam znajduje się bankomat Euronetu. Wow. Patrz, jak zajebiście to wygląda w kadrze. Cofnij się kawałek, patrzcie. Tak, żeby było widać, żeby być oświecony, no nie? Dobra, już idziemy. Już lecimy, lecimy, lecimy.
Co tam masz dla mnie, Izdi? Masz kubka? Kubek. Kubek. Izdi, masz kubka? Kubek.
Rajstopy byś znalazł jakieś? <laughs> I z nim zrobił fanty i teraz każdy chce od niego dostać coś. Ma w tych siatkach, które tam niesie. Czy tam są w sumie koszulki dla nas i parę będzie na streama, więc warto się pojawić. Tam jakiś pan idzie. Dobra, jadę z wami.
Dzięki. Seto, Seto, ile ci się...
Avermedio!
Nie promuj tutaj.
Nie... Seto, ile masz zaproszeń na P S N-ie?
Wiele.
Kurwa, jeszcze musimy TeamSpeaka sprawdzić, czy coś. A, dobra, rano to zrobimy.
A to chuj, to jutro. Rano będzie ciężkie rano.
Ja to sprawdzę, tak to będzie. Ja będę jutro pełen energii.
Okej. Mamy właśnie dwudziestą drugą dwadzieścia jeden, czas mamy do dwudziestej trzeciej. Poprzednie ujęcie nagrało mi się, ale bez mikrofonu. Ale postaram się przejść przez parę najważniejszych kwestii. Na przykład Seto spał, teraz w sumie wciąż śpi, albo przynajmniej usypia. Imresk się odgrażał, że możecie robić wszystko na czacie, ale on i tak to będzie moderować i jak ktoś coś przeskrobie, to spotka go sromotna kara.
A daleko od hotelu jest?
<clears throat> Tutaj będzie ogólnie stanowisko Imreska, który będzie banować wszystkich.
Otworzyłem ci skrzynkę, z której...
Mamy także realizatorkę, gdzie wszystko będzie przez V-Mixa szło, czyli tak jak było to podczas thirty Days to Pro. Najlepszy jest ten komputer, który ma wbudowany monitor w siebie. A z tej strony dwa komputery stacjonarne od Asusa. Przy jednym z nich jest H S. Jego też mieliśmy przepiękną minę, którą w tym momencie widzicie.
Była piękna.
A teraz widzicie go takim, jakim jest teraz.
Była naprawdę piękna. To była naprawdę piękna mina.
Czyli uśmiecha się tylko do kamery.
Kiedy dowiedziałem się, że ziemniakowi padła bateria, byłem naprawdę wkurzony.
No tak, no bo pod, pod koniec ostatniego ujęcia po prostu padła bateria. Tak ogółem wygląda nasze studio. Jutro troszeczkę będzie to zmienione, bo nie będzie technicznego oświetlenia, tylko te reflektory, które wiszą tutaj na suficie. Ten baner będzie obniżony w dół yy, oraz będzie więcej ponoć tych banerów, które są na dole, ale tego dowiemy się jutro, jak zacznie się układanie wszystkiego od siódmej rano.
Ziemniak!
No.
Myślisz, że mogę poprosić tego Tivolta o, o, o prośbę o oglądanie mu wysłać? Tego jak gra?
Dawaj. <laughs> Wysyłanie prośby.
Prośba o wysłanie do następnego gracza.
On nagrywa teraz i mówi sobie, kurczę mać.
Zrywa mi nagranie! <laughs>
A co to się wyświetla jakoś?
No tak.
No jakże inaczej moglibyśmy zakończyć dzień? Dlatego vlog też się pojawia późno. dwieście pięćdziesiąt złotych? Dostaliśmy karty i okazuje się, że dwieście pięćdziesiąt złotych za zgubienie. LOL?
Co?
LOL? Siemasz?